Ponad pół miliarda złotych z funduszy europejskich dla Polski Wschodniej dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego trafi do Podlaskiego Zarządu Dróg Wojewódzkich w Białymstoku. Środki zostaną przeznaczone na modernizację i przebudowę trzech dróg: ŁomżaMężenin, Juszkowy Gród-Zawodzieckie oraz Tarnopol-Siemianówka. Dotacje w ramach naboru InfrastrukturaDrogowa otrzymało dziewięć projektów z pięciu województw, w tym dwa z Podlaskiego.
To są dwie drogi, o których e, mówiliśmy w trakcie kampanii wyborczej w dwa tysiące osiemnastym roku. E, teraz możemy już powiedzieć, że dotrzymaliśmy danego słowa. E, jest finansowanie w ramach e, tych złożonych wniosków. E, zabiegaliśmy o to e, z ramach, w ramach właśnie wspomnianego przeze mnie e, programu Polski Wschodniej na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Do województwa podlaskiego trafi ponad pół miliarda złotych tylko ze środków europejskich. Wartość całej inwestycji to około sześciuset milionów złotych. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie przede wszystkim dobre negocjacje odnośnie projektu programu e, Polski Wschodniej na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Ja chciałem przypomnieć, że na samym początku w dwa tysiące osiemnastym roku nie wiadomo było, czy w ogóle ten program będzie realizowany. E, Wtedy zostałem wybrany na przewodniczącego Komisji do Spraw Polski Wschodniej w Związku Województw. Podjęliśmy się tego zadania i, szanowni państwo, dzięki dobrej współpracy z Komisją Europejską, ale też i z rządem, wtedy rządem Prawa i Sprawiedliwości, udało nam się wynegocjować środki w ramach właśnie tego programu Polski Wschodniej na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego.
Droga wojewódzka numer sześćset siedemdziesiąt dziewięć ŁomżaMężenin to niemal dwudziestosiedmiokilometrowy odcinek, jeden z ważniejszych w tej części województwa podlaskiego. Łączy drogi gminne, powiatowe i dwie krajowe, sześćdziesiąt trzy i S osiem.
Ta droga to jedyna droga wojewódzka, najkrótsza droga z Łomży do Białegostoku, gdzie przechodzi przez powiat łomżyński, przez powiat zambrowski i jest doskonałym suplementem w tej sieci dróg T N T, która łączy drogę krajową S sześćdziesiąt jeden z S osiem, droga szybkiego ruchu, i to jest w tytule, jakby można powiedzieć, takim drogowym, to doskonały system połączeń dróg szybkiego ruchu z drogami krajowymi, powiatowymi, ale też wojewódzkimi. Długo żeśmy projektowali, uzgadniali, było mnóstwo pracy nad tym projektem, ale tak jak marszałek Kosicki powiedział, skończył się sukcesem i myślę, że to dobra wiadomość dla mieszkańców subregionu łomżyńskiego.
Dyrektor Podlaskiego Zarządu Dróg Wojewódzkich w Białymstoku poinformował, że jest wybrana na przetargu najkorzystniejsza oferta. Trwa jeszcze kontrola uprzednia tego przetargu prowadzona przez Urząd Zamówień Publicznych. Jeszcze w tym roku Podlaski Zarząd Dróg Wojewódzkich chce podpisać umowę z wykonawcą i przekazać plan budowy. czterdzieści cztery miliony złotych to wkład własny samorządu województwa do tej inwestycji. Po przebudowie ma być wygodniej i bezpieczniej zarówno dla kierowców, jak i pieszych oraz rowerzystów. To najkrótsza droga z Łomży do Białegostoku.
Mamy wybraną ofertę. Dzisiaj dofinansowanie pozwala nam podpisać umowę, jednak musimy jeszcze zaczekać tylko na kontrolę uprzednią Urzędu Zamówień Publicznych, standardową procedurę. Jak tylko otrzymamy pozytywną opinię, przystąpimy do podpisania umowy i przekazania placu budowy. Mam nadzieję, że to, to wszystko jeszcze wydarzy się w lutym, tak, tak aby do końca lutego przekazać plac budowy.
Drugi projekt dotyczy dróg numer sześćset osiemdziesiąt siedem od Juszkowego Grodu do Zawodzieckich oraz numer sześćset osiemdziesiąt osiem fragmentu łączącego Tarnopol z Siemianówką. Jego wartość to także blisko trzysta milionów złotych, dofinansowanie prawie dwieście pięćdziesiąt pięć milionów złotych, a wkład własny województwa czterdzieści pięć milionów.
Długość tej drogi to dwadzieścia jeden i pół kilometra. W projekcie jest także zaplanowana obwodnica miejscowości Narewka i będzie także wykonane ponad dwadzieścia kilometrów drogi rowerowej. Ta inwestycja też bardzo już długo była wyczekiwana przez nas i przez mieszkańców, szczególnie powiatu białostockiego, hajnowskiego.
Zaplanowane modernizacje i remonty dróg mają być gotowe do czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Dyrektor Podlaskiego Zarządu Dróg Wojewódzkich poinformował, że trwa przetarg na inwestycję Juszkowy Gród Zawodzieckie i Tarnopol-Siemianówka. Firmy mogą się zgłaszać do przetargu do szesnastego lutego.